Witam serdecznie. To ja, Mariusz. O tej samej porze, co wrzuciłem filmik pierwszy, uprawa amatorska pomidorków i pielęgnacja w lipcu, wrzucam w tej chwili kolejny filmik, też w tej oponie, też oczywiście zaimpregnowanej w środku, wymytej, wyczyszczonej i tam jest worek foliowy. Wrzucam filmik odnośnie pomidora malinowego. O, i pomidorek, pomidorek, to ma być pomidorek cherry. Pomidorek cherry, gdyż sadziłem tutaj, <laughs> tak powiem, pestki pomidora cherry czy trochę podłużnego, ale no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie do końca czasami jest to, co jest. Tak samo tutaj ponawiam apel. Tu w środku jest wilczek, należy go urwać, bo jest pod gronem. To jest drobny zabieg, który trzeba wykonywać regularnie. Troszkę mi się nie udało, ale o, słuchajcie. No i tu jest grono. Jak widzicie, jest różnica, tak? Tam poprzedni film pokazywałem pomidor bawole serce. Widzieliśmy, jakie były efekty, jakie były te krzaki. Tu widzimy, że one idą bardziej w liście, a skutkiem ubocznym, ubocznym są właśnie te pomidory. Czyli słuchajcie, z pestki własnej wysadzonej na gdzieś kupionym Bóg wie gdzie pomidorze urosną troszeczkę takie dzikie pomidory. Duże będą liście, zielone. Mm, takie będą się tak o zagęszczać. Trzeba troszkę pielęgnować. Też, też tak samo patrzymy, czy nie ma szkodniku, nie ma ślimaku, nie ma innych rzeczy. Ale słuchajcie, no to jakoś, no widzicie, no nie jest to tak, jak się kupi już sadzonkę. Czyli widzimy jedną rzecz. Natura zawsze nie będzie tak piękna jak syntetyk. Natura daje, cieszy oko. Są piękne pomidorki, ładne. No, tu będzie wszystko tak samo. Tutaj czekamy na kolor. One już są zapylone, już się rozwijają. Tak jak mówię, bo to jest ten sam filmik, mamy dwudziestego ósmego lipca i czekamy na wybarwienie. Oczywiście wystawa tutaj, jak widzicie, jest typowo południe, więc tutaj praktycznie od godziny trzynastej jest lampa do godziny, przepraszam, od dwunastej jest lampa do godziny szesnastej, więc nawet te pomidory się zwieszają. Dlatego warto je na przykład, może nie teraz o pierwszej w nocy podlewać, ale o dwudziestej pierwszej trzydzieści podlać i na przykład rano szósta czy piąta stajemy przed pracą jeszcze raz podlać obficie. I wtedy te pomidorki będą miały siłę do, do pracy, do wzrostu i do rozmnażania owoców. Jeszcze raz rzut okiem na pomidorek koktajlowy, który też nam się ładnie tutaj zawiązuje. Tutaj z tyłu, bo słuchajcie, generalnie pomidor tutaj to był taka samosiejka. Taki mu niechciany wilczek. I zobaczcie, jaka to jest potęga. Wsadziłem tego wilczka tutaj, a on się tak pięknie nam rozwina na dwie gałęzie główne do góry i słuchajcie, no się powiedziała, a wilczek wyrzucić. Taki malutki odcinek, dosłownie trzy centymetry. Wsadziłem do kieliszka z wodą, zmieniałem wodę przez dziesięć dni codziennie. Na słońce, oczywiście słońce w mieszkaniu. Ja taką mieszkam lampę. I puści piękne korzonki. Mówię, a wsadzę go tutaj, bo tu generalnie rośnie to, co wam pierwszy był filmik, kiedyś gdzieś robiony jakiś czas temu, e, czym okryć ogrodzenie. I tu jest kobea wspaniała, która niestety nam po ostatnich wichurach się bardzo zawinęła. No i nie chce się nam tak pięknie piąć, a powinna mieć już osiem metrów do góry. No nieważne, nie szkodzi. Pomidorki się zawiązują, to najważniejsze. Słuchajcie, także krótki filmik. Jutro będzie część druga, pokażę Wam na balkonowo, że tak powiem, parapetową uprawę pomidorów. No i ocencie sami, jak to wygląda, jak to, jak sądzicie, co się z tym je. Także tak samo tutaj jest gruby. Najlepiej jest, słuchajcie, jeszcze jedną rzecz, bo w paru filmach było pokazywane, że ja wrzuciłem pręt. Pręt żelazny. Jak macie glebę kupną taką gdzieś, no, tak powiem, ogrodniczym, to możecie żelazny pręt walnąć, ale jak macie już żelazisto-piaszczystą glebę, jeszcze ten pręt walnicie żelazny, to wam może nie urosnąć, gdyż będzie... No, kiedyś ktoś pokazał pelargonię, hodowlę pelargonii i wsadził cztery gwoździe zardzewiałe do ziemi i zaczęło bardzo pięknie kwitnąć ta pelargonia. Piękny kolor. Wiadomo, no żelazo, tak? Prosta rzecz, no. Najgorsze siuchy, najgorsze wyziewy. Gdzie rośnie najlepszy bób i najlepsza, słuchajcie, najlepszy, najpiękniejszy powojnik? Wiecie gdzie? Na skupach złomu. Może to jest śmieszne, ale to jest prawda. Na skupach złomu rośnie, bo są podlewane wolframem, żelazem, niklem i tak dalej. To wszystko jest potrzebne do owocowania. Ale no już czy będzie to warto zdrowo to jeść, no to już pozwalam sobie każdemu na odpowiedź na to pytanie. Także słuchajcie, krótki filmik, jeszcze raz, tak to u nas daleka. Dzięki, pozdrawiam, cześć. A jutro zapraszam na filmik odnośnie pomidorków, uprawy lipiec, sierpień, ale na balkonie. Jak one wyglądają, przed czym trzeba je chronić, jak pielęgnować. Pozdrawiam, cześć.